Okej, wiecie na czym to polega? Sławuś i Chmielowski mieli debatę. Ja teraz postaram się ją razem z wami omówić. Mam nadzieję złapać tutaj wszystkie irytujące zabiegi erystyczne, tak troszeczkę, no nie, no na, na pewno nie obiektywnie, ale postaram się to jakoś złapać także pod względem technicznym. No i nie przedłużając, jedziemy.
Po co liberałom Konfederacja? Po co to ugrupowanie osobom, które identyfikują się jako liberalni wyborcy w Polsce? I to pytanie od razu skieruję do pana prezesa Mentzena.
Jakub Wiech, prowadzący debatę, zadaje tak zwane otwierające pytanie. Dalej mamy oburzenie Sławusia, ale powiedzmy, że tym się w późniejszym etapie będziemy zajmować. Fakt faktem, z jedną rzeczą Sławuś ma rację, to pytanie powinno najpierw należeć do Chmielowskiego. Dlaczego zostało zadane najpierw Mentzenowi? Przypuszczam, że zazwyczaj tak jest w debatach, zadecydował rzut monety. I to jest pierwszy zgrzyt debaty. Moi drodzy, jak zadajecie pytania, jak tworzycie pytania na jakąkolwiek debatę, debatę oksfordzką w liceum, w technikum, w, nie wiem, Sejmie Młodych, Radzie Miasta, Kole Gospodyń Wiejskich, czy nawet wśród tak dziecinnej społeczności jak wolnościowcy, to musicie zadbać o stosunek i tekst tych pytań. To znaczy, stosunek powinien być obopólny. Pytania powinny być skierowane tak, aby odpowiedzieć mogły na nie obie strony. Tutaj mamy pytanie jednostronne. I pytanie jednostronne w życiu nie powinno być pytaniem otwierającym. Czy to oznacza, że nie powinno pod żadnym pozorem w ogóle tworzyć się pytań jednostronnych? Nie. Pytania jednostronne to powinny być tak zwane pytania pomocnicze. Jeśli widzimy, że jedna strona cały czas gada, a druga strona zamknęła mordę i siedzi cicho, używamy pytania pomocniczego, żeby ją rozruszać. Ale w żadnym, powtarzam, w żadnym wypadku nie zaczynamy pytaniem jednostronnym. A zwłaszcza w stosunku do człowieka, który tego pytania nie powinien mieć.
Nie no, uważam, że pierwszy na to pytanie powinien odpowiedzieć pan doktor Chmielowski, który rzucił tą tezę. Chciałbym, żeby ją uzasadnił najpierw, ponieważ mi wydaje się już na pierwszy rzut oka absurdalna ta teza, że nie jest potrzebna, więc jakby uzasadnił, to ja z chęcią się odniosę.
Okej, kolejna rzecz. Sławuś wali foszka, tupie, że nie, on nie będzie odpowiadał, bo to pytanie jest głupie. Teraz jak to wygląda z punktu widzenia debat? Jeśli prowadzący jest niekompetentnym gościem, który rzuca ci pytania, na które w ogóle nie powinieneś odpowiadać, masz prawo odmówić. Tylko jest taki jeden mały drobny problem, że w tym momencie przepada ci głos. I jak dostajesz pytanie jednostronne, które nie dotyczy ciebie, to mówisz wprost, to pytanie mnie nie dotyczy, dlatego nie odpowiadam na nie.
Co robi Sławuś? Przede wszystkim zachowuje się jak rozkapryszony bachor i tupie nóżką, ale z drugiej jak taka typowa wredna nauczycielka na zasadzie no posłuchamy, co masz do powiedzenia w stosunku do drugiej strony. To jest chamski brak szacunku wobec kontrrozmówcy. Nie tak działa debata, że przychodzi do ciebie jakiś pomiot, jakiś pył i ty łaskawie z nim dyskutujesz. Tylko dżentelmeńska debata polega na tym, że spotykają się dwie równe strony, które traktują siebie z obopólnym szacunkiem i rozmawiają. I teraz też przypominam, mimo publiczności debata jest skierowana na przekonanie kontrrozmówcy. Ja tu mówię teraz, ponieważ później nam się to przyda, wierzcie mi. Ponieważ następne rzeczy, które Sławuś odwala, to są rzeczy skierowane wprost do widowni. A najlepsze jest to, że nie widowni zgromadzonej, tylko jego widowni na TikToczku, na YouTubku, na Twitterku. Innymi słowy, pokazuje według mojej opinii w tym momencie, że chrzani całkowicie tych wszystkich ludzi zgromadzonych, tych wszystkich ludzi, którzy przyszli, żeby tego posłuchać, nawet samego Chmielowskiego. O Wiechu to ja już nawet nie mówię, ponieważ według Kucerii on jest naczelną polską Gretą Thunberg, nie wiem z jakiej dupy, z jakiej czapy, ale whatever. A zatem pierwsza wypowiedź i już mamy soczysty środkowy palec. Nice.
Bardzo dziękuję. No cóż, Konfederacja jest liberałom po nic. Nie jest to partia liberalna, jest to partia antyliberalna, alt-rightowa, jest polską wersją alt-rightu, jest jednakowoż partią wolnorynkową. To znaczy, że posiada pewien lep, który faktycznie dla niektórych liberałów może być atrakcyjny, oni mogą utożsamiać się wtedy z tą partią. Jest to jednak no, coś w rodzaju takiego honey trap. Nie wolno się na ten lep dawać łapać. Zauważmy, że wszyscy liderzy Konfederacji są sygnatariuszami Konfederacji Gietrzwałdzkiej i sercem, czy też taką jak gdyby rdzeniem, rdzeniową, rdzeniowym dokumentem dla Konfederacji jest akt Konfederacji Gietrzwałdzkiej, gdzie czytamy o tym, że jednym z zagrożeń, z którym trzeba walczyć, jest antynarodowy liberalizm, czyli jak mniemam ta idea, którą my tutaj reprezentujemy jako liberałowie i libertarianie. W, zarówno Sławomir Mentzen, jak i Krzysztof Bosak, jak i Grzegorz Braun, jak i Robert Winnicki są sygnatariuszami Konfederacji Gietrzwałdzkiej. Żaden z nich nie jest członkiem na przykład Mont Pelerin Society, a mamy też na sali osoby, które w tym stowarzyszeniu są lub dążą do tego, aby, aby się do niego zapisać. Nie jest to więc projekt liberalny. Jest to Coś, co faktycznie ma pewne znamiona liberalizmu. Jest to produkt liberalno-podobny, coś na zasadzie czekolady i produktu czekoladopodobnego. W, uważam, że nie powinniśmy jako liberałowie i libertarianie popierać czy też głosować na Konfederację. W, i tutaj o tym już będziemy tu uzasadniali, myślę, dłużej, później oddaję głos.
Pewnie zastanawiacie się, albo po prostu macie to totalnie w dupie, dlaczego wrzuciłem całość. Ponieważ, pomijając te wszystkie y, e, a, y, to jest wyczerpująca, książkowa wypowiedź na poziomie. Nie ma tutaj żadnych kuksańców, nie ma tutaj żadnego ubliżania swojemu kontrrozmówcy, jest po prostu wypowiedzenie się na temat. Wypowiedź jest wielowątkowa, mamy fakty dotyczące tego, że było coś takiego jak Konfederacja Gietrzwałdzka. Wspomnieni są ludzie, którzy w niej brali udział, ona jest mniej więcej po łebkach przejechana, są podstawowe fakty i tak zwany teaser dalszej wypowiedzi na zasadzie jeśli będziecie uważnie słuchać, to się tego dowiecie. Tak się zaczyna normalne otwarcie debaty. A teraz dla porównania zobaczmy sobie, jak można otworzyć co najwyżej parasol w dupie.
Znaczy uważam, że są dwie sprawy bardzo ważne. Pierwsza jest taka, czym w ogóle jest liberalizm, kim są liberałowie i co oni mają w głowach i do czego chcą doprowadzić. A druga, jeżeli oni już istnieją, to na kogo powinni głosować.
Sławuś tutaj przedstawił nam podział wypowiedzi, według którego ma rzekomo się wypowiadać. Uwaga, spoiler alert, nie przestrzega tego. Po co takie przedstawienie, które tak naprawdę nie funkcjonuje? Z bardzo, moi drodzy, prostego powodu. Dochtóre zdał sobie sprawę, że troszeczkę za dużo powiedział i nie wybroni tez, które zaraz miałyby paść, a zatem wraca do tak zwanego safe space'a, czyli hasełek politycznych. Te w tym momencie są wyuczone przez niego na pamięć i mają na celu pokazać, że to właśnie konfederaci są takimi prawdziwymi, prawdziwymi wolnościowcami, a ci wolnościowcy, wolnościowcy, no to wiecie, udawane lisy. I wiecie, ten sam finał wypowiedzi, kompilację jojczenia hasełek politycznych nawet by się dało łyknąć, gdyby nie to, co Sławuś mówi wcześniej.
Ja problem z liberałami mam taki, rzeczywiście nie określam się sam jako liberał, wolę się określić jako konserwatysta, ponieważ liberałowie całkowicie skompromitowali się w ciągu ostatnich trzech lat. Uważam, że jeżeli ktoś nazywa się liberałem, a przez poprzednie trzy lata siedział cicho i udawał, że nie widzi tego, że mamy najbardziej opresyjne rządy w zasadzie od chyba dekad.
Teraz uwaga, dopełnijmy myśl Sławusia, zanim skomentuję całość, dlaczego te rządy są tak strasznie opresyjne.
Nie można było prowadzić swojej własnej firmy, ponieważ jakiś urzędnik ją zamykał.
Nie, spowodowało to wszystko olbrzymi kryzys gospodarczy, który został zalany tanim pieniądzem, który obecnie spowodował inflację. Wszystko to było nielegalne, niezgodne z prawem, niezgodne z przepisami. Urzędnicy wręczali ludziom po trzydzieści tysięcy złotych grzywny zupełnie nielegalnej. I te wszystkie uderzenia w wolności osobiste, w wolności gospodarcze, w praworządność w ogóle nie przeszkadzały liberałom.
Okej, czyli mamy tutaj dialektykę na zasadzie wolnościowcy siedzieli cicho, dlatego są skompromitowani. Od razu wypadałoby zadać pytanie, w oczach kogo i jacy wolnościowcy? Do której jednak nam tego nie mówi, mało tego, sugeruje, że to jest cała społeczność wolnościowców i liberałów. Już całkowicie pomijam fakt, że Mentzen myli wolność ze swobodą, ponieważ wolność polega na tym, że jeśli ktoś ma mieć przeze mnie, przez moją wolność jakiekolwiek zagrożenie swojej wolności, przykładowo ma zostać zarażony przez to, że ja ten wirus roznoszę, to w tym momencie ja muszę ograniczyć swoją wolność. Z kolei swoboda polega na tym, że ja całkowicie mam w dupie prawo, konwenanse, normy społeczne i jeśli na przykład chcę zdefekować sobie na czyjąś wycieraczkę, bądź też, nie wiem, pieprznąć Mentzena w twarz, to ja, kierując się swobodą, mogę to zrobić. Tylko nie tak działa normalny świat. Normalny świat operuje na wolności, a nie swobodzie. Ponieważ ludzie za swoją wolność ponoszą odpowiedzialność i operują swoją wolnością, a nie swobodą, wokół wolności innych ludzi. Swoboda jest myśleniem rosyjskim, myśleniem dzikim, które nie powinno mieć w ogóle miejsca w normalnej, cywilizowanej dyskusji. A mam wrażenie, że Mentzen właśnie operuje całą swoją wypowiedzią na podstawie swobody. Tak się składa jednak, że wolnościowcy nie operują na zasadach swobody, tylko na zasadach, jak sama nazwa wskazuje, co za zaskoczenie, wolności. Mentzen, co zabawne, nazywa siebie samego konserwatystą i tak się składa, że dokładnie to samo robią jego koledzy z alt-rightu niemieckiego, francuskiego, angielskiego, amerykańskiego. Dla takich ludzi oczywiście, że nawet największy wolnościowiec, taki stuprocentowy libek anarchista będzie komunistą. Bo nawet największy ankap zdaje sobie sprawę z tego, że druga osoba też ma swoją wolność. Natomiast alt-right wyznaje prawo silnego, co oczywiście jeszcze widzimy po wypowiedzi Mentzena, ponieważ od czego zaczął, co jest oczywiście najważniejsze, no nie można prowadzić firmy. To jest największy zamordyzm.
Jak urzędnik się czepia wielkiego, wspaniałego, świętego Janusza Prywaciarza nieskazitelnego. Myślę, że na tym możemy zakończyć pierwszą część. Podzielimy sobie je względem pytań, a tymczasem to tyle ode mnie. Dajcie znać, co wy myślicie o tym w komentarzach oraz jakie są wasze wrażenia z tej debaty. Tymczasem to tyle na dziś. Jeśli macie jakiś temat, zapraszam do maila, jest dla was. Natomiast jeśli chcecie wesprzeć kanał, aby dalej się rozwijał, aby dalej nagrywane zostały takie filmy jak ten, no to Patronite jest dla was. Tymczasem to tyle na dziś. Do następnego. Hej, hej!